22 maja, Wrocław, Galeria Dominikańska, LAN GamersInvasion. Ze mną gracze Relax Gaming.
Kuba?
Sebastian.
Relax Multigaming, żeby mnie później Razor nie zjechał gdzieś tam w komentarzach. Okej. Panowie. Pierwsze pytanie. Co się stało, że nie wyszliście z grupy?
No nie pykło, no.
Wszystko było dobrze przygotowane, taktyki, nady, ale jak to ująć, żeby nikogo tutaj nie urazić. Po prostu zawiedliśmy się na jednym z, no na Czawim konkretnie. Oczywiście nie mam mu za złe, ale mógł zagrać lepiej, nie? Gdyby ugrał choć ciut to, co na internecie, to na pewno byśmy bez problemu wyszli z grupy i walczyli teraz tutaj o finał.
Oczywiście nie chcemy nikogo obwiniać, bo to nie na tym polega, tak wiesz.
Pierwszy jego LAN, więc rozumiemy to, nie?
Okej, pierwszy LAN wiadomo.
Zawsze może się zdarzyć ten zły dzień, albo 2 dni na przykład, no więc nie mamy tego za złe na pewno, ale...
Niemniej, że nie wyszliście z grupy, bo stoczyliście ładne mecze w fazie grupowej.
To jest to, że na taką grupę trafiliśmy, więc no... Drugi raz z rzędu FLS.
Właśnie powiedz, że mecz z FLS-em.
Nie pamiętam, może do kolegi.
Pierwsza mapa, co było? TJ. No to co, zaczęliśmy słabo, musieliśmy gonić wynik. Doszliśmy ich na 6-6 na halfie było bodajże. No i zaczęło się Axis, kampienie, które powinno być, a niestety, że FLS gra bardzo wolno, my się denerwowaliśmy, wychodziliśmy, no i nas strącili, nie? Przegraliśmy sromotnie. No i co?
No nie pykło, no.
No i tak zwany powoli stal, jak miałem napisane styl na nowych koszulkach. Dobrze. Wyjście z grupy jeszcze z Fotik, tak?
Tak, no to jest to zaskoczenie właśnie. Myśleliśmy, że damy radę tak z górki trochę, bo tam tylko Samuraj gra, ale niestety nas zbili, no. Nie wiem, co o tym sądzić, no nie wyszło, no.
Samuraj praktycznie pierwszy mecz, znaczy drugi mecz na Downville sam wygrał, 30 fragów zrobił. A co do Burgundy, prowadzimy 12-11, runda praktycznie na zwycięstwo, Alias mamy. No i co? Ja osłaniam snajpera, dostaję nada. Xavi zabija nada swoi, znaczy zabija Funkiego swoim nadem, team kill poszedł. No i co? 12-12, jeden punkt. I humorki się zepsuły.
Przed drugim meczem, no, który niestety nie wyszedł. Źle to ustawiliśmy taktycznie. No i też za dużo team killi, bo chyba w sumie naliczyliśmy z 5, tak? Albo 4.
Znaczy zagraliśmy dobrze Downville w Alias, bo oczywiście Pistol Basha przegraliśmy jak zawsze, żadnego nie wygraliśmy na turnieju. Zaczęliśmy Alias, bodajże było 7-5 dla nich, oni w Axis, my w Alias. No i Axis przyszło, chyba się poczuliśmy zbyt pewnie siebie, no i skończyło się jak się skończyło, nie?
<laughs> Zmiany w waszej drużynie. Dlaczego Helios nie gra z wami? Co się stało?
Powiem, że to przez taką jedną głupią gierkę, Tak, dokładnie, LOL w skrócie. No, piątka z nas, albo czwórka przynajmniej, właśnie piątka, znaczy czwórka bez Heliosa, wciągnęła się w tą grę, no zaczęliśmy trochę grać, coraz więcej, coraz więcej. No i Helios to trochę się tam sfrustrował tym, no i odszedł. A to, że Craven cały czas go namawiał od jakiegoś, nie wiem, dłuższego czasu.
Od roku go namawia na X-Fire, żeby z nimi grał, no i w końcu, no co, nie miał wyboru. Mimo tego, że wcześniej go zrobili w balona, bo miał jechać z nimi na lana, nagle go wyrzucili, bo Winku musiał jechać, tak powiedział Craven. No, zrobili go w balona, potem on nas zrobił, no i jest z nimi teraz tutaj i walczą, nie?
Co myślicie o tej imprezie? Podoba wam się ten turniej, czy nie podoba?
Bardzo, bardzo ładnie zorganizowałeś i ship. Super, naprawdę.
<laughs>
Nie, jest okej. Bardzo ciekawe, że właśnie w galerii. Ciekawe jest to, że ludzie mogą sobie pooglądać. Jak widać, wszystkich to ciekawi, bo co chwilę jakieś pytania, co to jest, jaka gra, nie? No jest wszystko okej, nie? Czyli widać, że dopracował i postarał się.
W pobliskich restauracjach, super sprawa, naprawdę. No i Niemcy przyjechali, chyba pierwszy polski LAN w CoD2, gdzie przyjechali ludzie z zagranicy. Bardzo ładnie.
A propos Niemców, przed chwilą zakończyło się spotkanie półfinałowe z MSC. MSC, no można powiedzieć, że dało niezłe baty. Oxid. Co sądzisz o tym meczu i o wygranej MSC i o porażce Niemców?
Po pierwsze to jestem zdziwiony, że wybrali Carentan, bo to naprawdę trudna mapa, a w ich drużynie jedyną osobą, która coś gra, to jest Vance i to jest snajper, a na tej mapie naprawdę ciężko grać snajperką, tak mi się wydaje.
No a Vance, z tego co mi mówił, to nie chciał grać Carentan i nawet sam nie wie, jak do tego doszło, że grali Carentan. No co? Aaron, który dzień przed lanem razem z PPL-em bili nas na Downville, robili po 30 fragów, tutaj ugrali po 5. No to coś to oznacza, nie? Vance, który standardowo na necie robi 30, pokazał swoją klasę i teraz należy mu się szacunek za to, że naprawdę ma skilla. No, a przegrali przez głupotę, bo mieli 8-4 przegrali pierwszego side'a, gdzie byli Valies. Mieli Axis, no i co? Vance sam ze snajperką na B, a reszta gdzieś po A biegali. Wbijali im na B, koniec. Wystarczyłaby w magazynie i mają wygraną.
Dobra. O turniej już was pytałem, tego organizację tego turnieju. Top 3, top 3. Jak myślicie, kto dojdzie do finału? Fotik Silesia teraz gra i później Rewind i FLS.
No, Fotik, FLS, finał. A nie wiem, czy nie...
Półfinał.
Półfinał, tak? Czyli wyjdzie z tego, myślę, że Fotik, liczę na nich.
Mówisz, że ograją FLS?
Mam taką nadzieję. Są w stanie na pewno.
Dokładnie liczymy na Samuraja,
Na Samuraja, który 30 fragów.
DJ-a i Pawiana. Grymek też tam coś ogarnie, mimo że ma 125 FPS-ów. No i Wis, nieobliczalny snajper, dadzą radę.
Zaskoczenie wasze, takie zaskoczenie turnieju. Kto was zaskoczył pozytywnie swoją grą?
Vance.
Vance.
A negatywnie?
Xavi.
Nikt.
<laughs> Okej. To było. Dobra, tam pokazują, że już nam się powoli czas kończy. <laughs> Czas na reklamy będzie za chwilę, dobra. Mapy, to też o to pytam wszystkich. Mapy w fazie grupowej. Były różne, różne różnice. Podobało wam się to, czy nie? Nie bardzo?
No powiem ci tak, że jak dla mnie no nie pasują mi takie mapy jak Train Station czy Decoy, no tragedia. No, nie masz czego wybierać, no to trzeba takie wybierać, no i tyle.
A ja uważam, że jest ok, bo co z tego, że każde CB, które gramy, to gramy praktycznie TJ, Downville, Burgundy. Musi być coś innego, żeby ktoś pokazał, że potrafi grać na innych mapach, a nie tylko na tych trzech, nie? FLS drugi lan z rzędu dostaje baty na deko i coś to oznacza, nie?
Że nie są przygotowani. <laughs> Dobra. Okej, kończymy to powoli. Także panowie, pozdrowienia. Kogo chcielibyście pozdrowić?
Pozdrawiam stojących tutaj Narema, Cravena, Helios Siedzieszkowa, DJ Kusko oczywiście, no i wszystkich graczy. Dudka pozdrawiam, który tu stoi, coś tam mówi, nie słyszę <laughs> dokładnie co. Oczywiście całe Rix, Razora, Karo, no i to było na tyle.
No a ja przede wszystkim pozdrawiam Heliosa, <laughs> potem DJ-a, no i Narema, Wardensera, Cravena, tego co macał kibel dzisiaj w nocy, czyli Ćpunek, całe 101, Shipa, Dudka, Wolverina, DJ-a Kuskę, Pawiana, no całe Potik, no i Niemców, Vansa szczególnie.
Dobra, dzięki Wojkę.